Dzień dobry moi drodzy, witajcie w waszej ukochanej kuchni bez ściemy.
A co dziś jemy?
Dzisiaj, tak jak mówiliśmy na poprzednim filmiku, zrobimy nasz super makaron, który jemy bardzo często.
<laughs> Nie nasz, tylko twój.
Znaczy no nasz, że my jemy go często.
No, a Patryk jest mistrzem w tym makaronie.
A historia tego makaronu jest taka, że podpieprzyliśmy ten przepis z restauracji pewnej. <laughs> Tylko że zrobiliśmy go po swojemu.
Nie powiemy jakiej.
Nie wiem, jaki jest przepis ogólnie tam, ale mogłem się domyślić, co jest w środku, więc tak sobie to zapamiętałem i tak Wam go przedstawię.
To do dzieła.
Zaczniemy od tego, że najpierw ugotujemy sobie makaron i brokuł, bo to będzie taki makaron zapiekany z brokułem, kurczakiem i groszkiem. Ugotujemy sobie ten makaron i brokuł, żebyśmy nie musieli tutaj, wiecie, pokazywać Wam, jak się gotuje makaron.
Tak jest.
Przecież każdy wie, jak ugotować makaron i brokuł.
Ale jeszcze w międzyczasie, jak Patryk będzie robił to swoje danie z brokułem, ja będę robiła kubusia dla Kai.
I dla mnie, bo ja też lubię kubusie. No, także jak nie chce Ci się iść do jakiegoś sklepu po kubusia, to możesz sobie go zrobić w domu. Dobra, gotujemy i wracamy do Was, jak już wszystko przygotujemy.
Tak jest.
Okej, makaron i brokuł już gotowy. Słuchajcie, to jest bardzo prosty i pyszny przepis, więc zapiszcie go sobie. Jak nie będziecie mieli pomysłu na obiad, to to jest idealne. Ugotowany brokuł, ugotowany makaron penne, możecie sobie wybrać jaki chcecie, jaki lubicie. Kroimy kurczaka w kosteczkę, smażymy z ulubionymi przyprawami. No i później to wszystko mieszamy z groszkiem i jeszcze będzie sosik. Tak. Przełóżmy sobie to na początku do takich brytwanek, co robimy zawsze. My robimy to w dwóch osobnych, żeby każdy miał swoje. Dobra, przygotowany makaron sobie wkładamy do... Kurde, ale tego makaronu ja myślę, że za mało będzie. Dam 3 brytwany. Do tego wkładamy brokułka. O, tak nie żałujemy tego brokuła, moi drodzy. Bo to musi być naprawdę takie, wiecie, syte danie.
Ja sobie odpaliłam już przepis, tylko tutaj przepis jest na 6 szklanek, a ja sobie zmodyfikowałam go na 3 szklanki, bo tam sobie można ustawić. Więc zrobimy na razie 3 szklanki, bo ja nie mam zielonego pojęcia, czy ten sok wyjdzie dobry. Więc wolę go dorobić później, niż zrobić go za dużo. Więc potrzebujemy 100 g marchewki. Obieramy ją.
A ja sobie kroję kurczaka, bo to już mamy gotowe. No, tak jak mówiliśmy wcześniej, przepis się wziął z takiej restauracji, do której chodziliśmy często. I tak nam zasmakował ten makaron. A w pewnym momencie tego makaronu już nie było w karcie, bo sobie zmienili. I stwierdziłem sobie, jak mogli.
Jak mogli?
Mówię, kurczę, zmienili kartę, nie ma naszego makaronu, a ja go bardzo tam lubię.
Nie, przez pewien czas nie było go w karcie, ale no, znajomym robili.
A, no i nam robili.
Dobra, lecimy.
Zgarniamy sobie teraz tą marchewkę ze ścianek. Dobra, i musimy wlać 200 gram wody.
Przyprawy, jakie użyję, to przyprawa do mięsa. Bardzo proszę. Czosnek granulowany, może być świeży, wyciśnięty, ale mi się nie chce wyciskać. Papryka słodka nie ma, ale tu jakieś odrobinie, nie mam papryki słodkiej, ale mam paprykę wędzoną. Papryka wędzona. No i sól i pieprz. I to smażycie sobie na oliwie.
Dobra. A my lecimy dalej, nakładamy koszyczek po wlaniu wody. No i ustawiamy na 8 minut. A, to się teraz będzie gotować. Później kolejne 250 ml wody i 180 gram jabłek, więc sobie obierzemy teraz jabłka i pokroimy. Zobaczymy, które jest większe. Obydwa takie same jabłka, nie wierzę. 170 i 170.
Takie same jabłka?
No!
Ostro. A, jeszcze miałem powiedzieć, że sos i mięso robicie na tej samej patelni. Jak już się Wam usmaży mięso, to tam zaraz Wam powiem, co do sosu.
Ej, trzecie jabłko waży 170 gram.
To jakieś sztuczne, wyhodowane.
Ale jaja. No dobra.
Ja sobie jeszcze do tego kurczaka wkroiłem trochę cebuli, bo zapomniałem Wam powiedzieć, że tam cebula też. Ok, kurczaczek mi się tam smaży z cebulką. Gocha przygotowuje soczek.
Jabłko.
A ja Wam przypominam o podbijaniu filmu, bo to nam bardzo pomaga. Kurczak już jest usmażony. Ja sobie teraz do sosu przygotuję koper. Pietruszka tak samo, też dużo.
Ja sobie czekam tutaj. Kolejny odcinek sobie tak postoję u drzwi. Przychodzi baba do lekarza i lekarz mówi: panie doktorze, brzuch boli, o, pizzy.
O, pizzy!
<laughs>
Teraz zalewamy swoje mięsko wodą. Dodajemy koper i pietruchę. I jeszcze trochę podusimy to z koprem i pietruszką. A to na gorąco?
No gotuje się ta marchewka. Nie, on nie będzie na gorąco. Sok będzie na zimno.
Ale to z gotowanej kukurydzy.
No a ty myślisz, że Kubuś jest z surowej?
Może przyciskane jakoś coś.
No nie, no przecież on jest taki gęsty. Gęsty.
Ale jaja. Mięsko przesmażone jest cebulką, tam jest w środku już woda i koper z pietruszką. I dodajemy do tego z tą wodą groszek. I to dusimy jeszcze chwilkę. Ten sos polega na tym, że on jest bardzo śmietanowy, więc śmietana 30, nie żałujemy śmietany.
A my lecimy dalej. I mamy kolejne 250 gram wody.
I teraz będziemy sobie jabłka wrzucać, które wcześniej przygotowaliśmy. Dobra, jak zwykle wlałam za dużo. Nie szkodzi. I 180 gram jabłek bez gniazd nasiennych, pokrojonych w ćwiartki. 160, 190, a resztę Kajtek zje. Banan. Nie mam banana. Zużyłam banana. Dalej w przepisie jest cukier, ale my cukru nie używamy. My tu można pominąć w ogóle ten krok, także ja nie daję ani miodu, ani cukru.
Aha.
I świeżo wyciśnięty sok z cytryny.
Okej, sos już się gotuje, więc zagęszczamy go mąką i zaraz będzie gotowy. Wracam do Was już z przesypywania do brytwanki.
A my ustawiamy teraz na minutę 30 i tutaj są pełne obroty. My teraz nakładamy koszyczek znowu na pokrywę i przez 9 minut będzie nam się to teraz gotowało.
Ja już mam wszystko to gotowe.
Jezu, i to już tak wygląda pysznie, ja już bym to zjadła.
Przelewamy teraz sobie ten sos do makaronu i brokuła. I to, moi drodzy, będzie zapiekane w piekarniku. Sera też się tutaj nie żałuje. Trochę syfu będzie.
Ja posprzątam.
O. To już jest wszystko ugotowane, więc nie trzeba zapiekać to długo. Wystarczy dać mocną temperaturę na termoobieg, żeby ten ser po prostu się tak, wiecie, przypalił nawet trochę.
Sok już skończył się gotować. Dobra, czekamy, aż to wystygnie tak naprawdę, no bo gorącego pić nie będziemy.
Czy wy to słyszycie?
<laughs> Tu już mamy soczki przelane, one są jeszcze gorące, więc najpierw zabierzemy się za makaron, który jest równie gorący. Kapimi.
To jest to.
Ten makaron zawsze wychodzi mu taki dobry.
No, patrzcie, jak się ciągnie. Uuu. O, to jest to.
Pycha. Jest jeszcze ciepły.
Kurde, jeszcze ciepły. On inaczej i tak będzie smakował, jak będzie zimny.
No. No, jak będzie zimny. Kubuś. Bez banana, no. I on nawet ma konsystencję jak kubuś.
Konsystencję ma, patrzcie, zostawia takie... Ale nie smakuje jak kubuś.
Dzisiaj Kaja będzie miała Dzień Dziecka i będzie miała taki pyszny soczek.
Mhm.
Takiego kubusia.
Dla Kai będzie git. Dziękuję Wam, że oglądaliście.
Nie zapomnijcie zaobserwować nas na Instagramie, bo niedługo lecimy na wakacje, gdzie będziemy relacjonować cały nasz wyjazd. Nie zapomnijcie tutaj zostawić suba, łapkę w górę, komentarz i podbijajcie ten film.
Tak jest.